Oto tłumaczenie całego podanego tekstu na język polski. Tekst wydaje się być sensacyjnym propagandowym materiałem, prawdopodobnie fikcyjnym lub mocno przesadzonym, gdyż nie znajduje potwierdzenia w aktualnych wydarzeniach z stycznia 2026 roku. Dlatego tłumaczę go wiernie, zachowując oryginalny styl i ton. Wreszcie opadła dyplomatyczna maska. Jeśli myślałeś, że napięcie między Rzymem a Brukselą to tylko standardowa polityka, to zostałeś okłamany. To już nie jest polityka. To jest totalna wojna. Giorgia Meloni, premier Włoch, właśnie zrobiła coś nie do pomyślenia. Złamała kodeks milczenia. Przez miesiące Ursula von der Leyen wierzyła, że ma włoski rząd pod kontrolą. Wierzyła, że za pomocą wystarczających obietnic finansowych i uśmiechów na szczytach G7 może kupić posłuszeństwo Włoch. Myliła się. Grubo się myliła. Kilka godzin temu pojawił się przeciek. Ujawnienie tak szkodliwe, że insajderzy w Komisji Europejskiej podobno panicznie próbują opanować narrację. To nie jest tylko spór o pakt migracyjny czy Zielony Ład. Nie, to sięga znacznie głębiej. Meloni zasugerowała zdradę, która uderza w samo sedno przywództwa Unii Europejskiej. Dlaczego Ursula von der Leyen nagle odwołuje wystąpienia prasowe? Dlaczego EPP, Europejska Partia Ludowa, organizuje pilne spotkania za zamkniętymi drzwiami? Meloni nie tylko skrytykowała politykę, ona ujawniła mechanizm. Mechanizm, którego Bruksela używała od lat do szantażowania suwerennych narodów. Patrzymy na potencjalny polityczny zamach na obecne przywództwo UE, zorganizowany nie przez wrogów z zewnątrz, ale z samego serca Europy. Co dokładnie Meloni trzyma w ręku? Czy to dokumenty dowodzące nieprawidłowości finansowych? Czy to tajne transkrypcje kuluarowych umów dotyczących kryzysu śródziemnomorskiego? A może coś znacznie bardziej osobistego, co mogłoby zakończyć karierę von der Leyen z dnia na dzień? Media próbują zakopać tę historię pod raportami o gospodarce, ale szczeliny są zbyt szerokie, by je ukryć. Włochy dały sygnał, że są gotowe spalić most, a kiedy most spłonie, Bruksela upadnie. Przygotuj się. Za chwilę przeprowadzimy cię przez dowody, liczby i tajną oś czasu, która doprowadziła do tej eksplozji. Prawda jest brzydsza, niż możesz sobie wyobrazić. Aby zrozumieć ogrom tej eksplozji, musimy spojrzeć na oś czasu. Mainstreamowe media powiedzą ci, że to tylko standardowy spór. Kłamią, to jest obliczona zasadzka. Konflikt kręci się wokół konkretnej, przerażającej liczby. 194 miliarda euro. 194 miliarda euro. To wartość udziału Włoch w Funduszu Odbudowy UE nowej generacji. Przez miesiące Ursula von der Leyen machała tymi pieniędzmi przed Rzymem jak marchewką.
Umowa zawarta w cieniu podczas szczytu G7 była prosta. Meloni popiera drugą kadencję von der Leyen jako przewodniczącej komisji, a w zamian Bruksela przymyka oko na deficyt budżetowy Włoch i gwarantuje przepływ gotówki. Ale Meloni właśnie ujawniła, że umowa była pułapką. Według przecieków pochodzących bezpośrednio z Palazzo Chigi Meloni ma dowody, rzekomo wewnętrzne notatki dowodzące, że von der Leyen nigdy nie zamierzała wypuścić pełnych funduszy. Komisja potajemnie budowała sprawę prawną, by zamrozić trzecią i czwartą transzę płatności, powołując się na naruszenia praworządności. Pomyśl o tym. Podczas gdy von der Leyen ściskała dłoń Meloni w Rzymie, jej biurokraci w budynku Berlaymont przygotowywali dokumenty, by zbankrutować włoski rząd. Skandal Fitto. Punkt zwrotny to upokorzenie Raffaele Fitto. Meloni wystawiła swojego najbardziej zaufanego ministra na stanowisko wiceprzewodniczącego wykonawczego w UE. Miało to być gwarancją wpływu Włoch. Ale co zrobiła von der Leyen? Pozwoliła socjalistom i liberałom go rozszarpać. Ujawnienie Meloni sugeruje, że została oszukana. Obiecano jej ważny portfel dla Włoch. Zamiast tego dostała ceremonialny tytuł bez realnej władzy nad budżetem. Źródła mówią, że Meloni wyraźnie ostrzegła von der Leyen w rozmowie telefonicznej w zeszłym tygodniu: jeśli upokorzysz Włochy, ujawnię transkrypcję z Tunisu. Transkrypcję z Tunisu. Broń paląca. Tu robi się naprawdę mrocznie. Pamiętasz kryzys migracyjny? Pamiętasz tysiące łodzi przybywających na Lampedusę? Meloni i von der Leyen odwiedziły razem Tuniskę, by podpisać umowę zatrzymującą łodzie. Powiedziano nam, że to sukces Team Europe. Ale Meloni teraz sugeruje zupełnie inną rzeczywistość. Oskarżenie jest porażające. Meloni twierdzi, że podczas gdy Bruksela publicznie popierała blokadę, finansowane przez UE NGO prywatnie otrzymywały instrukcje, by ułatwiać przeprawy, utrzymując presję na Włochy. Brzmi jak teoria spiskowa, dopóki nie spojrzysz na dane. Od podpisania umowy przybycia nie spadły, tylko się przesunęły. A kiedy Włochy próbowały wprowadzić surowsze blokady morskie, Europejski Trybunał Sprawiedliwości, ramię systemu UE, natychmiast interweniował, by je zatrzymać. Meloni w zasadzie mówi: płacisz podpalaczowi, by spalił mój dom, jednocześnie sprzedając mi wodę do gaszenia pożaru. Szantaż Zielonym Ładem. I wreszcie broń ekonomiczna. Zielony Ład. Von der Leyen naciska na zakaz silników spalinowych do 2035 roku dla włoskiego przemysłu motoryzacyjnego Ferrari, Lamborghini, Fiat. To wyrok śmierci.
Meloni ujawniła, że próbowała negocjować wyjątek klauzulę neutralności technologicznej. Von der Leyen podobno to wyśmiała. Niewiarygodna część ujawnienia Meloni to nie tylko polityka, to osobisty brak szacunku. Meloni opisała przewodniczącą komisji, która zachowuje się jak cesarzowa całkowicie oderwana od rzeczywistości europejskich wyborców. Podkreśliła, że Niemcy, ojczyzna von der Leyen, otrzymały specjalne wyjątki dla swoich przemysłów, podczas gdy Włochom kazano cierpieć. Widzimy formowanie się nowego niebezpiecznego sojuszu. Meloni już nie gra według zasad UE. Ujawniając te kuluarowe zdrady, sygnalizuje Wiktorowi Orbanowi, Marine Le Pen i nawet nowej administracji w Waszyngtonie, że obecne przywództwo UE jest nielegalne. Nie tylko skarży się na politykę, oskarża przewodniczącą Komisji Europejskiej o oszustwo. Oszustwo wobec włoskiego podatnika. Oszustwo wobec europejskiego wyborcy. Liczby nie kłamią. Inflacja we Włoszech się stabilizuje, ale koszty wdrażania dyrektyw UE szybują w górę. Meloni zadaje pytanie, którego Bruksela boi się najbardziej. Gdzie podziały się pieniądze? Jeśli Włochy przestrzegają środków oszczędnościowych, dlaczego Komisja żąda więcej? Odpowiedź sugeruje, Meloni jest taka, że pieniądze są przekierowywane na finansowanie osobistych geopolitycznych ambicji von der Leyen na Ukrainie i gdzie indziej, zostawiając południowe państwa Europy na pastwę losu. To nie jest negocjacja, to jest sytuacja zakładnika. A Giorgia Meloni właśnie postanowiła zastrzelić porywacza. Już nie oglądamy debaty politycznej, jesteśmy świadkami powolnej demolki. Giorgia Meloni skutecznie przyłożyła pistolet do głowy Komisji Europejskiej. Meloni skutecznie przyłożyła pistolet do głowy Komisji Europejskiej. Dała sygnał, że era ślepego posłuszeństwa się skończyła. Ale oto przerażająca rzeczywistość. Jeśli Meloni ujawni pełne dowody, jeśli obnaży prawdziwy zakres zdrady Fitto i kłamstw migracyjnych, Unia Europejska może stanąć w obliczu kryzysu gorszego niż Brexit. Von der Leyen wie o tym. Milczenie z Brukseli w tej chwili jest ogłuszające. To milczenie paniki. Stoimy na krawędzi. Jeśli komisja odpowie zamrożeniem funduszy Włoch, włoska gospodarka może się zawalić. Ale jeśli Włochy upadną, cała strefa euro pociągnie za sobą. To gra w obopólne zapewnione zniszczenie. Von der Leyen gra oszczędnościami 450 milionów Europejczyków, by tylko uratować własną karierę polityczną. Czy Giorgia Meloni jest niebezpiecznym disruptorem ryzykującym stabilność Europy? Czy jest jedyną przywódczynią wystarczająco odważną, by obnażyć skorumpowany dyktatorski system? Spójrz na fakty, które dziś przedstawiliśmy.
Zatrzymane miliardy, tajne umowy, hipokryzja w mandatach klimatycznych. Czy wierzysz, że Ursula von der Leyen tworzy polityki, by pomagać ludziom, czy by ich kontrolować? I najważniejsze, jeśli Włochy udowodnią, że komisja popełniła oszustwo, czy Parlament Europejski powinien natychmiast ruszyć z impeachmentem Ursuli von der Leyen? Historia jest właśnie pisana, a atrament jest krwistoczerwony. Mainstreamowe media boją się zadawać te pytania, ale my nie. Zostaw swoją opinię w komentarzach poniżej. Czytam każdy. Po czyjej stronie stoisz, Rzym czy Bruksela, suwerenne państwo czy superpaństwo, czy superpaństwo?